Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj, odpowiadając na Wasze komentarze, pokażę taką swoją, no można powiedzieć, tajemnicę. Bo to jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz w błystkach podlodowych. A co to jest? Celowniczek na kotwiczce. Zauważyłem już to dawno, bardzo dawno temu, że błystki podlodowe z kotwiczką zdobioną najlepiej jakimiś elementami fluo są o wiele, wiele bardziej skuteczne niż goła kotwiczka. Po prostu ja to tak nazwałem celownik dla okonia. Jak błystka ma po prostu gołą kotwiczkę, okoń nie ma punktu, w którym mógłby bezpośrednio uderzyć. Kiwa się błystką, okoń się interesuje i widać to na podwodnych kamerach spod lodu, jak okoń po prostu bije w błystkę gdzieś tak od góry, gdzieś od boku i dopiero po pewnym czasie chwyta samą kotwiczkę. Dlatego używam do wszystkich praktycznie swoich błystek podlodowych celowniczka, który robię z, z tworzywa, zaraz pokażę zresztą z czego i jak to robię. Przede wszystkim z koloru fluo, chociaż czasami daję biały plus fluo albo jakiś fioletowy plus fluo, ale zawsze jest tam jakiś akcent fluo, gdzie te ryby mogą po prostu wyraźnie to zobaczyć i zaatakować. Według teorii na lodzie, ciemnym lodzie, gdzie pod wodą jest mało bardzo światła, ryby doskonale widzą barwy odbijające promienie U V. I powiem, że to, to się sprawdza. Ja to już na lodzie nieraz zaobserwowałem, że właśnie ciemny lód i ryby bardzo dobrze reagują na przynęty fluo. Dlatego też nie ma co się bać tam na przykład poziomek takich mocno seledynowych czy pomarańczowych fluo. To są bardzo dobre przynęty. Tak samo jak czarne są dla mnie bardzo dobre, tak samo fluo są bardzo dobrymi przynętami. No ale wracając do tematu tych celowniczków na okonia, zobaczcie sami, jak to wygląda, jak sobie przygotować. Zapewniam, zapewniam, że na pewno... O, chodź, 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 chodź. O, zobacz. Zapewniamy, że na pewno warto. Sprawdzają się, nie łapka? Kurde, łapeczko. No leć sobie. Zapewniam, że na pewno warto sobie przygotować takie celowniczki yy, i spróbować na lodzie. Bardzo są skuteczne, a jak to się robi, zobaczcie sami. No i teraz na pewno się wszystkim rozjaśniło, o co tutaj chodzi, z czego ja to robię.
Używam do tego po prostu akryli do robienia paznokci. To jest bardzo dobry materiał, ponieważ bardzo szybko się utwardza pod lampą U V. Dawniej używałem do tego żywicy epoksydowej, dwuskładnikowej żywicy kleju epoksydowego. Tylko tyle, że po nałożeniu trzeba było tą kotwiczką obracać, żeby to nie spływało i dopiero jak już zaczęło się utwardzać, można było odłożyć, żeby się do, do końca ostatecznie utwardziło. To było bardzo uciążliwe. Tutaj to jest o wiele prostsze. Kotwiczki sobie umieszczam w takim styropianku, żeby sztywno siedziały. I tak, z reguły używam kolorów fluo. Tutaj mam seledynowy i pomarańczowy, dodatkowo jeszcze z takim brokatem. I tak, robię to etapami. Nie, nie robię po prostu od razu kuleczki, ponieważ nie utwardziłaby mi się. Zbyt gruba warstwa nie utwardzi się. W środku, w środku ta kuleczka byłaby płynna i po naciśnięciu zawartość po prostu by wypłynęła. Dlatego robię to etapami. Nakładam troszeczkę tutaj tak z góry żelu i daję to do utwardzenia. Jak pierwsza warstwa mi się już utwardziła, dodaję, dodaję tego żelu po bokach i tam gdzie, tam gdzie każde z ostrzy kotwiczki jest, żeby to była taka pełna kuleczka, żeby nie było przerw żadnych. I tak jak robię, jak robię dużo tych kotwiczek na raz, yy, żel troszeczkę spływa w dół. Wtedy obracam sobie na chwilę, na chwilę do góry nogami. Grawitacyjnie to spłynie z powrotem yy, i się formuje kuleczka i szybko z powrotem do lampy do utwardzenia. Seledyn już nie będzie potrzebny. No i dobra, jest utwardzone.
Teraz nakładam kolejny, kolejny kolor dla kontrastu. Z reguły tak robię. Albo seledyn z pomarańczowym, albo biały z pomarańczowym, albo czerwonym, albo daję po prostu fioletowy z seledynem. Często właśnie tak robię dwa kolory kontrastowe, jeden taki, drugi taki. Daję takie kropelki tutaj tylko z wierzchu. Jedną, drugą. W tym momencie można sobie zatopić tutaj na przykład cyrkonię, żeby jakiś tam dodatkowy refleks dawało. I to wrzucam z powrotem do utwardzenia. Ok. Mamy już gotową kuleczkę, z tym, że akryl po utwardzeniu jest po prostu taki klejący i trzeba to jeszcze zabezpieczyć. Czego używam? Dry Top, to jest też do paznokci, taka wierzchnia warstwa wykańczająca, to jest bezbarwne. Jak lakier w woblerach, można powiedzieć. Nakładam najpierw z wierzchu i tak samo po bokach. To już mogę kłaść jedną warstwą wszystko. Po bokach i tam, gdzie ostrza kotwiczki. Dobra, dzięki temu lakierowi też robi się taka ładna, większa kuleczka, żywszy troszeczkę kolor, daję do utwardzenia. Dobra, utwardziło się i tak naprawdę kotwiczki, celowniczki są gotowe. Nic, tylko założyć sobie do błystki podlodowej i jechać, próbować na lód. Mam nadzieję, że film się podobał, że zaspokoiłem ciekawość, zwłaszcza tych, którzy w komentarzach pisali, że chcieliby zobaczyć, jak robię te kotwiczki. Także no co, przygotujcie sobie takie celowniczki, zbrojcie błyski podlodowe i sprawdzajcie na lodzie. Mrozi teraz cały czas, także szansa na to, że długo, długo jeszcze połowimy sobie na lodzie, jest jak najbardziej prawdopodobna.
I co? A, jeszcze jedna rzecz. Dzięki wielkie za ponad tysiąc dziewięćset subskrypcji. Jest to dla mnie sukces, taka motywacja do tego, żeby rozwijać kanał, żeby wstawiać coraz więcej filmów, no, o wiadomej tematyce. Jak nie z warsztatu, to z nadwody. Także dzięki wielkie jeszcze raz. Jak film się podobał, dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym filmie. O, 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 o.